Cześć, witam. Zjechałem teraz na pobocze. Postanowiłem nagrać tylko taki szybki filmik z okazji 30 dni, bo tyle zostało polskim zjebom, politykom. Andrzej Duda, PO, PiS, wszystkie partie polityczne, wszyscy, dosłownie wszyscy z Wiejskiej, 30 dni na to, żebyście opuścili nasz kraj. A teraz kieruję słowa do swoich ludzi. Skąd we mnie tyle odwagi? <laughs> Jakby to wam wytłumaczyć? Po prostu nie ma czego się bać. Oni stosują tylko i wyłącznie politykę strachu. Próbują stworzyć celebrytów w mediach. Próbują najpierw nas nimi zafascynować. Potem robią tak zwany celebryta dochodzi do szczytu, robi się kontrowersyjny i zaczyna się upadek. I my wtedy w mediach przez miesiące oglądamy upadek jakiegoś celebryty. I tak nas programują od dzieciaka. Oglądasz to latami i później co? Myślisz sobie, taki mały, szary człowiek, co ja mogę. A zacznę o czymś gadać i własna rodzina zaczyna ciebie zjadać za twoje opinie. Antyszczepionkowcu ty, nie? <laughs> Więc chciałbym przypomnieć wszystkim polskim politykom, zostało wam 30 dni na opuszczenie kraju. Po 30 dniach zaczniemy odbierać my, ludzie, to co nasze. A jeżeli wy dalej tu będziecie, wtedy zaczniemy robić sądy, bo my wam nie popuścimy żadnej zbrodni, którą dokonaliście. Wszystko pamiętamy. Każdą jedną rzecz. I wiesz co? Nie jesteśmy mściwi. Andrzeju. My w ogóle nie jesteśmy mściwi, ale znamy prawo karmy. I prawo karmy daje nam święte prawo do zrobienia tego, co się stanie. A wiesz, jak jest zapisane w księgach, nie? Wiesz, co się wydarzy. Andrzej, Morawiecki, Dudy, Srudy, Pudy, wszyscy. Zobaczycie, jak to się zakończy. A wy dobrze wiecie, jak to się zakończy. Będzie dobrze. Światło zawsze zwycięża. I takim akcentem zakończę ten filmik. Pokażę wam mój nowy design. Lekko się odświeżyłem. <laughs> Spróbuję teraz nagrywać filmiki troszkę częściej. Miałem 2-3 dni przerwy, gdyż musiałem przemyśleć dużo rzeczy. Nie wiem, czy wy też odczuwacie te skoki rezonansu Schumanna tak samo jak ja, ale to przychodzi falami. Moja głowa jest bombardowana jakimiś dziwnymi częstotliwościami, często pojawiają mi się w głowie jakieś obrazy, myśli, przemyślenia, których nigdy wcześniej nie miałem i jeżeli nagrałbym wczoraj jakiś filmik, to tak naprawdę dzisiaj bym żałował, że go nagrałem, bo byłoby to nieaktualne z moimi aktualnymi przemyśleniami. Więc staram się nie kierować ego przy swoich pomysłach, tylko staram się dostroić, zsynchronizować z planem duszy. A pomiędzy planem duszy a wizją ego, czyli to, jak postrzegasz świat, jest dość duże opóźnienie u większości ludzi. Im lepsze synchronizacje ci wychodzą, tym to opóźnienie znika, twoje myślenie przyspiesza i dochodzi do synchronizacji. Życzę tego każdemu. Z miłością, gwiazdeczki, kręćcie się w lewo i zobaczycie, ten syf niedługo się skończy. Musimy przejść tylko przez to. <laughs> Kocham was wszystkich, buzia.